Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy multipakami z kolekcji Panini Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wyciągniemy sobie najpierw limitki, zobaczymy, jacy zawodnicy nam wpadną i wtedy zdecydujemy, na jakiej zasadzie rozegramy sobie pojedynek. Cztery saszetki w każdym multipaku. No i tutaj mamy takich zawodników. Timo Werner, czyli Niemcy, Axel Witsel, Belgia i Rafael Guerreiro, Portugalia. Jeżeli będą różne zespoły, to wtedy saszetki złączymy. Ale jeżeli trafi się ten sam kraj, no to wtedy będzie trzeba osobno te saszetki do tych limitek, a te do tych. Tutaj mamy końsy i takie limitki. Niemcy, no niestety trzeba będzie osobno zrobić, bo mamy Gündogana, Seferowicz, Szwajcaria i też Belgia, Kevin De Bruyne. A więc te saszetki dla tych limitek, a te dla tych. Wszystko liczymy za jeden punkcik. Na zmianę będziemy otwierać. <clears throat> No i mamy Verrattiego z Włoch, fans favorite. Do tego Austria, Hinteregger. I popatrzcie, jest Cristiano Ronaldo na karcie Rare Top Master. I jest też punkcik, bo mamy Portugalię, Rafael Guerreiro. Natomiast z bazówek mamy Włochy, Florencji, jest Portugalia, Bruno Fernandes, drugi punkt. Dania, Højbjerg, Szkocja, Armstrong i Cillessen, Holandia. A tutaj mamy koszulkę z Belgii, Second Skin, też punkcik. Finlandia, multiple. Z bazówek Macedonia, Dmitreski, Rosja, Semenow, Anglia, Harry Kane, Dziuba, Rosja, Kalmar, Węgry i Liwakowicz, Chorwacja. A więc wynik po pierwszym rozdaniu dwa jeden dla multipaka po lewej stronie.
Druga saszetka. Gareth Bale, Walia. Multiple z Rosji. Kamara, Finlandia. A z bazówek mamy Lainera, Austria, Niemcy, Leroy Sané, punkcik tutaj. Chorwacja, Perisic, Dania, Dolberg i Turcja, Celik. Więc na ten moment trzy jeden. Piatow, fans favorite, Ukraina. Z Francji Lenglet, Defensive Rock. I teraz bazówki. Rodri, Hiszpania. Portugalia, Ruben Dias. Walia, Lokier. Znowu Liwakowicz, Chorwacja. Turcja, Demiral i Francja, Martial. Więc do przerwy, że tak powiem, bo mamy po dwie saszetki otworzone. Prowadzenie multipaka po lewej stronie trzy jeden. Second skin Chorwacja. Z Hiszpanii mamy Moratę na karcie Goal Machine. A z bazówek Duda, Słowacja, Szwajcaria Freuler, Włochy Bonucci, Ukraina Cygankow, Włochy Immobile i Czechy Kral. Też jest rarka, pięknie, czyli w każdym multipaku mamy rarkę. Second skin Szkocja, ponownie Lenglet, Defensive Rock i też Cristiano Ronaldo na karcie rare. Tutaj niestety nie ma punktu, bo nie ma Portugalii, ale tutaj sobie ją położymy z boczku, czyli dwa razy Krystyna wpadła na karcie Top Master. Do tego mamy takie oto bazówki. Czechy Jankto, Szwecja Jansson, Turcja Meras, Poulsen Dania i Rosja Miranczuk. Ostatnia saszetka. Żirkow, Rosja, fans favorite. No i mamy Belgię, moi kochani. Karta Secret Hero i z tego co kojarzę właśnie chyba ta mi brakowała. A więc jest czwarty punkt tutaj. I patrzymy co jeszcze na bazówkach. Promes, Holandia, Karawajew, Ukraina, Finlandia, Uronen, Nikolow, Macedonia, Poulsen, Dania i Anglia, Trippier. Kończymy tutaj z czterema punktami.
No i ostatnia saszetka. Jest Belgia, czyli jest punkcik drugi Alderweireld na fansie. Z Rosji mamy multiple, Mostowoj i Czeryszew. I co jest na kartach bazowych jeszcze? Francja, Lenglet. Jest Belgia, Lukaku, popatrzcie. Mamy cztery trzy. Węgry, Salaj. McTominay, Szkocja. Holandia, De Ligt i Anglia, Pickford. Czyli jednak mamy rozstrzygnięcie. Wygrywa multipack po lewej stronie cztery do trzech. Jeżeli chodzi o karty rare, to po każdej stronie wpadła jedna, ta sama Cristiano Ronaldo. Nie wiem, czy oglądaliście moje wcześniejsze odcinki. Najrzadziej wpada mi Lewy i Modric. Cristiano Ronaldo chyba już piąty i szósty raz trafiłem. Natomiast jeżeli chodzi o nowe karty do kolekcji, to będzie to Belgia tutaj, Tielemans. Zresztą zaraz sobie weźmiemy i zobaczymy. To tutaj zabiorę na bok i sprawdzimy sobie, bo mam tutaj album z boczku położony gdzieś. Powiem Wam, że nie mogę go teraz znaleźć, bo jak wiecie, mam tutaj dużo różnych rzeczy, więc na spokojnie po filmie jednak to zrobię. Ok, to wszystko, moi kochani, dzisiaj na odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!